Mamy poranek i mamy problem. Houston, we have a problem.
Mamy.
Jesteśmy przy kempingu Żuczek, dobrze nam znanym i lubianym. I problem polega na tym, że na kempingu nie ma miejsc. Ja myślałam, że to jest w ogóle niemożliwe, a jednak niemożliwe staje się możliwe.
Podpinamy przyczepę, bo jedziemy gdzie?
Do Debrzna.
Tak.
Same jedziecie, widzę. Same podpinają.
Jak jesteś kontuzjowany. Dzisiaj robimy sobie to same.
Tak. Przyszedł czas nauki.
Jakoś tak, jakoś tak. No dobra, chyba starczy.
Starczy?
Mhm.
A sama też podjeżdżasz?
No korsa co?
Dobra.
Fajnie, nie jeździłam od tego, od miesiąca, to poćwiczę na przyczepie.
No to jedziesz. No chodź. Mocno skręć. Dobra. Stój. W drugą stronę. Okej, daj. Pięknie. Dawaj. Dawaj. Stój, stój. Czekaj. Ale muszki latają, co?
Mhm. Atakują nas.
No, atakują muchy.
Do oczu ci wlatują?
Poczekaj, zrobię to.
Dobra. No to masz, musisz celować tam, patrz.
Widzę, ale zostaw.
No. No. Uważaj, nie, tam ręki nie kładź, bo jak ci to ten, to lepiej już tak, o.
Przepraszam.
No.
Nie, podnoszę.
No.
Nie, w którą stronę?
No.
To jest to przyczepa.
Dobra, czekaj. Kółko uciekło już, nie?
No ale trochę.
Tak, ale ten. Patrz, to nie wyskoczyło, nie?
Ale bo jeszcze nie obniżyłam na tyle.
Nie, patrz, kółko już ci lata.
A kółko.
No patrz, zobacz, jest nierówno.
To co teraz?
Widzisz? Najlepiej to możesz dwie sposoby zrobić, nie?
Dwa, no.
Albo popchnąć przyczepę teraz do tyłu.
No okej.
No chodź.
Nie.
No, popchnij ją, zobaczymy.
Ale...
O, no. A drugi sposób to było samochodem do przodu.
Okej.
Kurczę, muchę zjadł.
No, przez tą. My ściągnęłyśmy, to jest przez latarkę na głowie. To teraz?
Dobra. <coughs> Kółko tu musi wejść w tą szczelinę, nie?
To pewnie jest do czegoś.
Tak.
Weszło już.
To musisz odkręcić. Mocno, bo ja to zakręciłem.
No okej.
Dobra. Oj, ej, bo ci wypadnie. Do góry to.
Aha, okej. Do góry?
Maksymalnie. I zakręcasz teraz to. Mocniej. Nie, nie, nie. Nie ręką. Nogą lekko.
Ale ja już to zakręciłam mocno.
Tak? Dobra. To jest kręcone.
Jesteś już na tym uwieście. No.
<coughs> No nie przesadzaj, ale mam kaszel.
Okej.
Dobra. I to mamy z tej strony na razie chwilę.
Aha, musimy z podpory podciągnąć.
Wszystko.
Krętarką czy tym?
No masz szczęście.
Bo tu nie ma, to ja wiem.
Z drugiej strony też chyba nie ma podpór. Lenuj, zobacz.
Nie ma?
Lena, z drugiej strony zobacz.
Dobra.
Idź tam zobaczyć.
Przygiąłeś?
Nie ma, nie?
Nie ma.
No.
Nie ma podpór.
Także mama ma szczęście.
Wiem, tą wtyczkę gdzieś tutaj.
Dobra, czas podłączyć prąd. Najpierw patrz, daj.
Widzę, bo tam jest taki dziubek.
Ale musisz to tak, zaczynasz to tak i przekręcasz, tak i przekręcasz.
No. Tu. Aha.
Czyli najpierw prostopadle jak gdyby, czy tam równolegle i przekręcasz i ta nakrętka ma być na tym dzióbku.
O.
Dobra, to pokaż.
Jezu, jak mnie atakują. Dobra, czekaj, weszło mi, weszło mi.
I przekręcasz tylko.
No, dobra, weszło.
Pokaż. Masz?
Mhm. I weszło.
No weszło.
Tylko że to nie powinno o coś?
O kurczę. Trzymaj.
To ja to zrobię, czekaj.
No czekaj, bo to wiesz co zapomniałem ci powiedzieć, nie? O.
To daj, daj, daj.
Dobra, dobra, no patrz już.
Masz pozycję kiepską.
Nie, bo tu akurat mam dobrą, wiesz?
O, dobra.
Jest, dobra.
Nie będzie haczyła ta linka? Tu, oto?
Nie, nie będzie, nie będzie. Pokaż.
To nie powinno być.
No to tak. Nie, no nie będzie.
A tu nie byłoby lepiej przez to?
Nie chcę przez hak, wiesz? Ja to ją zakładałem.
Bo tak nisko jest, nie?
To ją trytytką jakąś machniemy.
Tak?
Na koniec to zamykamy.
A jak to podnosimy? A, tak po prostu.
Po prostu.
Dobra.
Sprawdzimy światełka. Tak? Jest? Jest? Hamulec jest? No wszystko jest, no co? Mamy. Co robisz?
Ciekawa sytuacja. <laughs> Wyjechaliśmy z domu i przyczepa była posprzątana, bo sprzątaliśmy ją ostatnio.
No tak.
Ale nikt nie spojrzał, czy szafki są pozamykane, więc był stresik, ale zamknięte.
Zamknięte.
Zamknięte. Fajnie jest. Pakowaliśmy się w chwilę, moment. Nie wiemy, co mamy.
No. Bo to też spontaniczny wyjazd, nie?
Tak, więc tyle lat i co? I nic. I człowiek się nie uczy.
Ale nie.
Nawet gorzej, ma regres.
Nie, właśnie nie. Tyle lat i zobacz, nic nie musisz robić i przyczepa ogarnięta. Miejmy nadzieję, że my wszystko mamy.
Przecież my rozmawiamy od godziny, czy wzięliśmy ręczniki.
Dlatego mówię, miejmy nadzieję, że my wszystko mamy.
No właśnie, o to chodzi, o to chodzi.
Godzina 2:30 w ogóle, klasycznie nocami. No to tylko my.
Tak, tak, a powoli do przodu.
Tak. No dobra, ja zobaczę jeszcze u siebie w torbie, czy wszystko mam.
<laughs> Na pewno czegoś zapomnieliśmy, ja jestem 100% pewna.
No, od <laughs> czegoś? Coś że nie jednego.
A już się przyznałeś, do czego ostatnio zapomniałeś, jak jechaliśmy do Chorwacji?
Ja nie wiem.
Paszportu.
A, <laughs> no, tak było.
A jednak niemożliwe staje się możliwe. Nie ma gdzie wcisnąć palca.
W ogóle tutaj dzwonimy wszędzie i wszędzie brak miejsc na każdych polach namiotowych i kempingach, nie?
No.
Więc no jest ciekawie, nie?
Ja bym nawet powiedziała, że jestem w delikatnym szoku, bo z tym się jeszcze nie spotkałam. Nie spotkałam się z tym, że na kempingu nad jeziorem nie ma miejsca.
I to takim dużym jeszcze, wiesz, kempingu, nie?
Tak, no.
Bo ten kemping nie jest mały, nie?
Mało tego, przed chwilą dzwoniliśmy na kemping, który jest większy i w ogóle stanowczo droższy od tego i na nim też nie ma miejsc. I na paru innych też nie ma miejsc.
No.
My jeszcze tutaj mamy problem z zasięgiem, więc właśnie się zbieramy. Jedziemy gdzieś na stację, gdzieś, gdzie będziemy mieli zasięg i będziemy mogli podzwonić. Boże, komary mnie atakują.
Komara.
I będziemy myśleć, ale stanowczo jest to sytuacja, z którą się jeszcze nie spotkaliśmy.
Tutaj jeszcze bym wcisnął przyczepę, no ale z drugiej strony, no widziałem, jaki tu jest ścisk, nie? No to tak...
Nie wiem, Michasiu, czy ty dobrze się przyjrzałeś, bo ja widziałam tylko jedno potencjalne miejsce, gdzie u kogoś byśmy...
No gdzieś tam z tyłu pod lasem bym wcisnął jeszcze, nie?
Tam namioty stoją.
Tam, tu, tam, wiesz, tam bym gdzieś wcisnął za te domki, no ale no to będzie miejsce bardzo, bardzo kiepskie.
Ja ci uczciwie powiem, ja wczoraj widziałam tylko jedno miejsce na tym zakręcie, gdzie nie wiem, czy przyczepa by się nam zmieściła.
No.
I jak dla mnie nie ma miejsc i no, nie wiem.
No nie ma miejsca, tak jak mówisz. Dobra, musimy działać, wiesz?
Działajmy, działajmy, nie poddajemy się, szukamy.
Bo to czas nam się będzie kończył. <laughs>
Tato,
Znajdziemy chyba.
Siadaj, Lara, siadaj, siadaj do samochodu.
Siadaj. Siadaj do samochodu.
Siadaj.
Siadaj.
zaraz.
No siadaj. To idź z drugiej strony, bo tu jeżdżą samochody. Idź z drugiej strony do Leny. No hit, nie? Znajdę panu miejsce przy zrzucie kamperów. Zadzwoniliśmy na jakieś jeziorko.
Trochę krzywo po skosie. Słyszysz? Trochę po skosie to bym przesunął, to jest zrzut, ale nie ma smrodu, pan się nie martwi. Co chwilę przekleństwa.
No.
No naprawdę bardzo miły właściciel. Bardzo.
Nie wiem,
Powiedział, że jak się popieści, to się zmieści.
co to za pole było kempingowe, co dzwoniliśmy.
Bo dzwonimy po wszystkich, na żadnym nie ma miejsca, nie?
Bo po wszystkich dzwonimy, nie ma miejsca, nie? No możemy do tego Debrzna wjechać. Gdzieś tam na jakiś tam ścisk, gdzieś tam na pewno ustawię przyczepę, nie? No ale czy my chcemy, nie? Chodź na Park for Night coś znajdziemy.
No, szukałam.
Mhm. Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy gdzieś chyba na Kaszubach. Szukamy sobie jakiegoś pola kempingowego. Wszystko zajęte. No, dawno w Polsce nie jeździliśmy sobie na weekend, więc w szczególności w sezonie. Więc dlatego pewnie tak ciężko jest. No, idziemy zobaczyć, co my tutaj mamy.
Skręć w prawo.
Coś znaleźliśmy po drodze. Zasięgu zero. Nawet telefonicznego, nie? <laughs> Ale masz gumy kulki.
Słuchaj, E21, E160A, E120, E133 i E9.
Słucham? Droga zastawiona? A nie wyjedzie nikt, tak, nie? Kurczę, ja tylko na chwilę idę, ale to idź, kotuś, ty.
Gdzie mam iść?
A, nie zauważyłem.
No i super. Michał mi wypuścił. Nawet nie wiem, co to za kemping jest. I gdzie jest? Też nie wiem, ale słońce daje. Mam dzisiaj fajną alergię. Miło jest. No idźmy zobaczyć kemping. Ciekawe. Michał mi kazał pójść zobaczyć kemping. I tak idę. Nie wiem, co to za kemping. Nie mam internetu. Michał wrócił do samochodu, bo pan powiedział, że nawet tam na chwilę z boku nie możemy stanąć, bo podobnież droga zastawiona. Ja chodzę sobie między domkami i nie mam pojęcia, gdzie idę. No pójdziemy prosto, nie? Tu ktoś mieszka, tam ktoś mieszka. Był znak, że jest gdzieś kemping. To co, to idziemy zobaczyć. Ciekawie. Ale ładnie tutaj. Tu się trochę ma wrażenie, że czas się zatrzymał. Fajnie. No co, zobaczmy, czy to kemping, czy nie kemping. Ale miejsce fajne. Naprawdę fajne. I ja to widzę. Znaczy pobyt tutaj, nie? Oczywiście już oczami wyobraźni. Więc dla mnie in plus. Jestem ciekawa, czy Michał tu wiedzie, bo by mógł. Zaraz zobaczę, może znajdę kawałek zasięgu, bo by sobie pewnie tu gdzieś wycofał. O, no ciekawie. Co my tam mamy? Gdzie? W którą stronę mam iść? O, tam. No jest jakaś zjeżdżalnia. Jest jakaś brameczka. No i co? Mamy parking. No a ja na spokojnie, jak tylko złapię zasięg, mogę Michałowi zadzwonić, że może tu wjeżdżać. Fajnie, zdaje się, że kemping pośrodku niczego, pośrodku lasu. Więc nie niczego. No ale idziemy dalej, a ja próbuję złapać zasięg. Co my znaleźliśmy? Spokojny zakątek, tak? Nie, nie wiem, jak ja to przeczytałam, <laughs> spływy kajakowe. <laughs> Ale ja nie jestem dzisiaj w najlepszym stanie.
O, Michał idzie. Czyli co 80, 110. Tak by wychodziło, zaraz zobaczymy. Ach. Mamy łazienki dwie. Prysznice, ok. Tam jest mikroplac zabaw. Tam dalej mamy rzekę. A tu mamy Michała. No i chyba zatrzymamy się właśnie na tym kempingu. Wjechaliśmy przyczepą. Problem jest tylko taki, że prąd jest tylko i wyłącznie przy sanitariatach, więc musimy zobaczyć, na ile nam starczy przedłużacza.
A gdzie jest ten... Jest tam? W przyczepie ten...
To jest jedyny, jaki mamy?
Nie, nie, no jest ten drugi jeszcze przedłużacz, ale gdzie? Jest tam? Gdzieś widziałeś w toalecie?
Nie, nie. W toalecie nie ma.
Jak to nie ma?
Nie ma, bo sprzątaliśmy w toalecie. Znaczy w ogóle sprzątaliśmy przyczepę i w toalecie nie było.
Tu jest. Chodź. Musimy
Obadać.
obadać najpierw długość. Długość przedłużacza, nie?
Aha.
<clears throat> Kurczę, muchę zjadłem znowu. <clears throat> Wiesz co?
Co, idziesz podłączyć?
Tak, ale gdzie byśmy chcieli?
No tu by było fajnie, nie?
Ale tu gdzieś?
No ewentualnie tu.
Czy tam gdzieś?
Tam gdzieś chciałabym, ale nie wiem, czy nam starczy.
No dobra, ale to... Chodź, spróbujemy rozciągnąć przedłużacz. O, Lena. Lena! O! Lenorek. Chodź, musimy... Tu weź tutaj gdzieś w przyczepie. Jakie gniazdko w przyczepie wychodzi, nigdy nie pamiętam.
Oj, nie wiem, już sprawdzam.
Z tej strony.
Ale z tej strony. Ojej.
Nie mogę otworzyć.
No bo jest zamknięte.
Jeszcze chwilkę, Lara, możesz iść sobie...
Dobra, tutaj sobie bolce wychodzą.
Nie wiem, gdzie sobie...
Mogę iść na plażować?
Tak, leć. Lenuś, chodź, będziemy rozciągać przedłużacze.
O, kiepsko się robi, nie?
Ojej, on jest gdzieś tam.
Ops.
Ojej. Ojej. Ojej.
A chciałoby się stać nad rzeką, nie?
Chciałoby się nad rzeką stać, ale zobacz. A my mamy do tamtego budynku, patrz. Nie, nie podłączaj.
No widzę.
Tam mamy jeszcze z 15 metrów.
Wiem.
Tu mamy dosyć długi ten przedłużacz, ale on jest dalej za krótki.
Kurczę, no bo wiesz, można tutaj, nie? <coughs> Boże.
Michał próbuje podłączyć przedłużacz, ale ja tu podeszłam i tam są takie piękne niebieskie ważki. Widziałam. O, nie wiem, czy będzie je widać. Może na zbliżeniu. Właśnie usiadła na roślince. O, i leci. Kurczę, jak to super wygląda. O, zobacz, widzisz?
Nad rzeką nigdy nie byliśmy.
Nie, widzisz, Michał, niebieskie ważki siedzą.
No.
O, leci teraz. Jak ona leci w drugą stronę, to jest taka super niebieska.
Mhm. Co ty gadasz?
Tak. O, zobacz.
O, masz jakieś.
Michał, zobacz, proszę. Czekaj, usiadła tam. O, o, dwie są.
A widzę. No.
Widzisz?
A jakieś takie skrzydła mają? Zobacz, Laura, jakie ważki.
Ale są. Lara, chodź zobaczyć niebieskie ważki. Przedłużacza starczy nam na to miejsce. Będziemy mieli bardzo blisko plac zabaw. Rzeka jest z tamtej strony. Chcieliśmy się tam ustawić. Ale... O Jezu. Alergia. Myślałam, że kichnę. Michał właśnie jedzie, no chcieliśmy się tam ustawić, ale że tylko gniazdka są przy sanitariatach, nie starczyło nam przedłużacza. A Michał właśnie jedzie. No? Co? Tak?
Gdzie, jak?
No, prosto jedź. Tutaj jedźmy.
To tu chcesz wjechać?
Chyba tak. Zobaczcie, jest po południu. Dobra. Dobra. Michał. Okej.
Tu. O, uważaj na głowę. I wszystko tam do przodu. Odjedziesz samochodem kawałek?
Mhm.
Aj, czekaj! Czekaj, linka zrywka! Ale byłoby w porę. Farcik. No. Patrz, ale wiesz, co tu jest ciekawe? Zobacz, że tej markizy, nie?
Mhm. Mhm.
Nie rozstawię, jak jest to, patrz. Widzisz, jak przeszkadza?
Aha, faktycznie. Larka zmaga się ze stołem.
Walczysz ze stołem, Lauro?
A? To musi być tak jak tu, patrz zawsze. Patrz, pod stołem, wiesz.
No widzę właśnie. Daj, będę trzymała.
Dobra, wiesz co, bo to można... O, można to tak robić, nie?
No wiem, wiem. Super, Lara jest rozstawione?
Tak, widać.
No i super. Rozstawiaj krzesła, Lara.
No zobaczysz.
Lauro, prowadź.
Tam na końcu macie życie.
Ale super ten kemping wygląda. Mhm.
We own the night, we take control. Anywhere we wanna go, you can't stop us, can't stop us, can't stop us. You can hear the sound.